Dzień dobry, tutaj Agnieszka Grochowska, ja jestem z filmem Brat na Festiwalu Warszawskim Filmowym. Gram Agnieszkę, żeby było ciekawiej, ale bardzo Państwa zapraszam na ten film, żebyście go obejrzeli, bo ten film zdecydowanie jest o dwóch wspaniałych bohaterach głównych tego filmu i myślę, że naprawdę warto go zobaczyć i wydaje mi się, że na pewno każdy z nas się będzie w stanie w tych dwóch chłopcach przejrzeć. Także ja nie będę za dużo opowiadać, żeby nie zdradzać, ale naprawdę, jeśli ktokolwiek mi ufa, <laughs> to ja mogę powiedzieć, że naprawdę warto. A to się nie tak znowu często zdarza, żeby tak móc powiedzieć. <laughs> Także zapraszam.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Maciek Sobieszczański. Jestem reżyserem filmu Brat, który za chwilę będzie miał swoją premierę na Warszawskim Festiwalu Filmowym. Dla mnie Warszawski Festiwal jest festiwalem szczególnym, ponieważ tutaj właśnie jakieś dobre 10 lat temu miałem swój pierwszy film krótkometrażowy Urodziny. Dlatego tym bardziej się cieszę, że mogę być tutaj ze swoim pełnometrażowym filmem i pokazać dzisiaj warszawskiej publiczności, najlepszej w Polsce, nasz film.
Warszawski Festiwal pamiętam, nie wiem, czy tak zupełnie od początku, <laughs> pewnie nie, ale pamiętam, jak jeszcze był w kinie Skarpa, były projekcje. Ja chodziłam do Liceum Dąbrowskiego, które jest bardzo niedaleko i wracałam tamtędy ze szkoły i pamiętam film Las Vegas Parano, żeśmy stali w bardzo, bardzo, bardzo długiej kolejce, ja byłam wtedy w liceum, z kolegami, z koleżankami i byliśmy strasznie dumni i szczęśliwi, że możemy być częścią filmowego świata Warszawy. I od zawsze Festiwal Warszawski jest absolutnie synonimem najlepszych filmów, jakie można zobaczyć w tym mieście. Można było, można obejrzeć i będzie można. Także chodź. <laughs> I teraz, i kiedyś, i już. Pozdrawiam serdecznie.
Dzień dobry Państwu, Filip Wiłkomirski, gram rolę Dawida. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobało na festiwalu. No i co, i przekazuję mikrofon.
Ja się nazywam Tytus Szymczuk, gram rolę Michała. Jest mi niezmiernie miło, że mogę uczestniczyć w tym niesamowitym festiwalu.
Nazywam się Julian Zbiruk, gram Sławka. Bardzo mi miło, że tutaj mam miejsce na takim festiwalu i to tyle.